Jakoż wrócił rychło, opowiadając, że już księża przy stole siedzą, że młynarz przysłał ryb cały więcierz i że po obiedzie będą jeszcze spowiadali, gdyż siła narodu czeka. Po prędkim i krótkim obiedzie, jeno tęgo zakropionym, bo Jambroży wyrzekał żałośliwie jako gorzałka za słaba do tak przesłoniałych śledzi, wzięli się znowu do roboty. Właśnie był Jambroży ćwiertował wieprza i obrzynał mięsiwo na kiełbasy, a Jagustynka, rozłożywszy połcie na stole uczynionym ze drzwi, narzynała słoninę, troskliwie ją przesalując, gdy wleciał kowal. Widno mu było z twarzy, że ledwie się hamował. A to nie wiedziałem, żeście aż tyle go wieprzaka sobie kupili, zaczął z przekąsem. A kupiłam i szlachtuję, widzicie. Strach ją zdziebko przejął. O, silny wieprzak. Daliście ze trzydzieści rubli. Oglądał go pilnie. A słoninę to ma grubą, że szukać. Zaśmiała się stara, podsuwając mu pod oczy połeć. I niecałe trzydzieści dałam, niecałe, odpowiedziała z prześmiechem Hanka. Borynowy wieprzek! Wybuchnął naraz, nie mogąc już powstrzymać złości. A jaki to zmyślny, nawet po ogonie rozpozna czyj, szydziła stara. A niby jakim prawem żeście zarżnęli? Zakrzyczał wzburzony. Nie wykrzykujcie, bo tu nie karczma, a takim prawem, że Antek przez Rocha przykazał go zarżnąć. A cóż tu Antek ma do rządzenia? Jego to! A już ci, że jego! Skrzepła już w sobie, nabrała mocy do walki. Do wszystkich należy! Drogo wy za niego zapłacicie! A nie przed tobą będziem zdawać sprawę. Ino przed kim do sądu pójdzie skarga. Cichojcie, przywrzyjcie pysk, bo chory tu ano leży, a jego to wszystko. Ale wy będziecie jedli. A pewnie, że wam nie da mi powąchać. Pół świni dacie i piekła wam robić nie będę, szepnął łagodniej. I jednego kulasa przez mus nie dostaniecie. To po dobroci dacie tę oto ćwierć i połeć słoniny. Antek każe wam dać, to dam, ale bez jego przykazu ni kosteczki. Wściekła się baba, Antków to wieprzak, czy co? Złość go znowu ponosiła. Ojcowy to jakby był Antkowy, bo skoro ojciec chorzy, to on tu rządzi za niego i jego głową wszystko stoi. A potem będzie jak Pan Jezus da. W kryminale niech se rządzi, jak mu pozwolą. Smakuje mu gospodarka, powloką go w kajdanach na Sybir, tam se będzie gospodarzył! Wykrzyknął spieniony. A wara ci od niego! A może i powleką. Jeno, że i tak nie ogryziesz tych zagonów, byś dlatego i gorszym jeszcze Judaszem stał się dla narodu. Mówiła groźnie, roztrzęsiona nagłym strachem o męża. A kowalowi aż kulasy zadygotały, ręce jęły drżeć i trzepać się po odzieniu. Taką chęć poczuł za gardziel ją chycić, powlec po izbie i skopać.
Ale się jeszcze zdzierżył, ludzie byli. Jeno ciskał w nią rozsrożonymi ślepiami, słowa nie mogąc wykrztusić. Ale ona się nie ulękła, biorąc nóż do krajania mięsa i bystro, a urągliwie patrząc w niego, aż przysiadł na skrzyni. Papierosa skręcał i czerwonymi ślepiami izbę oblatywał, rozważając cosik w sobie i kalkulując, bo wstał rychło i rzekł dobrotliwie. A chodźcie no na drugą stronę. Rzeknę coś waju na zgodę. Otarłszy ręce, poszła, pozostawiając wywarte na oścież drzwi. Hm. Nie chcę się z wami prawować, nie kłócić, zaczął, zapalając papierosa. Bo nic ze mną nie zwojujecie. Uspokoiła się znowu. A to mówił co jeszcze? Ojciec wczoraj. Łagodny już był, uśmiechał się do niej. Nie. Leżał cicho, jako i dzisiaj leży. Podejrzliwa czujność w niej wstała. O, to wieprzak fraszki. Małe ptaszki, zarzynajcie go sobie i zjedzcie. Wasza wola, nie moja strata. Człowiek nieraz plecie, czego potem żałuje. Nie pamiętajcie, com rzekł. O ważniejszą sprawę idzie, wiecie. Powiadają na wsi, jako ojciec mają mieć sporo gotowego grosza gdziesik w chałupie schowanego. Przerwał, wwiercając się oczyma w jej twarz. Opłaciłoby się poszukać. Broń Boże śmierci, to jeszcze się kaj zapodzieją, albo kto obcy złapie. A powie to kaj schował. Głęboką nieprzenikliwość miała w oczach. O, wam by wyśpiewał. Byście go ino mądrze za język podciągnęli. Niech ino mu rozum przyjdzie, popróbuję wypytać. O, byście mądrą byli i język za zębami trzymali, to o tym, gdyby się te pieniądze znalazły, no może mi no na spółkę wiedzieć. A znalazłby się większy grosz, to by było łacniej Jantka wykupić z kryminału. A po co drugie wiedzieć mają? Jagna ma dosyć zapisu. I można by też na proces mieć, by jej te morgi wyprawować. A grzeli to mało posyłali do wojska, szeptał, nachylając się do niej. Prawdę mówicie? Juści, jąkała, strzegąc się, by z czym się nie wyrwać. Rachuje, że musiał kaj w chałupie schować. Jak uważacie? Wiem to? Kiej mi o tym ni słówkiem nie natrącił? O zbożu wam coś wczoraj prawił.
Nie baczycie to? Podsuwał. A już ci, że o siewach wspominał. O i o beczkach coś powiadał, przypominał, nie spuszczając z niej oczu. Jakże, boć w beczkach stoi zboże do siewu, zawołała, niby nie rozumiejąc. Zaklął z cicha, ale się teraz utwierdzał coraz bardziej, że ona coś wie. Wyczytał to z jej twarzy zamkniętej, z oczu zbyt przyczajonych i trwożnych. Hmm. A com waju zawierzył? Nie rozpowiadajcie. A pleciuch to jestem, któremu pilno z nowinkami po kumach? Dyć przestrzegam ino. Ale pilnujcie dobrze, bo skoro już raz staremu zaświtało we łbie, to może mu się leda pacierz całkiem rozwidnić. No, niechby przyszło do tego, co rychlej. Obrzucił ją lepkimi ślepiami raz i drugi, poskubał wąsów i wyszedł, odprowadzany jej oczyma pełnymi przytajonej szydliwości.